Czołem myślącym. Jesteśmy dzisiaj na jednym z cmentarzy, jakich na terenie obecnej Rzeczpospolitej są tysiące. Dzisiaj spróbuję Państwu powiedzieć, jaka jest nasza ciągłość, ciągłość naszej tożsamości, naszej właśnie polskości. Na przykładzie właśnie tego, tego cmentarza, pewnego takiego zdarzenia. Jest to parafia Osmola, cmentarz tejżeż parafii, taka niewielka, zresztą bez praktycznie żadnej historii, bo w związku z tym, że dawna parafia z piętnastego wieku, parafia Dziadkowice, która obejmowała ten obszar po powstaniu styczniowym, kościół został zlikwidowany, zamieniony na cerkiew i już później, jak w piętnastym roku weszli tutaj Niemcy i była możliwość jak gdyby powrotu do naszej parafii, w tym wypadku e, dziadkowickiej, czyli do kościoła katolickiego, społeczność tutaj miejscowa postanowiła, że zbudujemy nową parafię i tak naprawdę od tysiąc dziewięćset piętnastego roku ta parafia powstaje. Tutaj jest miejsce, gdzie są, gdzie były pierwsze tak zwane już pochówki, jeszcze zanim powstał kościół przy kaplicy. Ale chodzi o coś zupełnie innego. Ja, proszę Państwa, jestem, yy, i to nie, szczerze mówiąc, nie tak dawno, kilkanaście lat temu, zauważyłem, że jest taki dziwny, dziwny pochówek. Tu spróbujmy bliżej. Jeden z tych starszych. I co się okazuje? Mamy tutaj świętej pamięci Franciszek Michalski, pułkownik, żył lat siedemdziesiąt pięć, zmarł w tysiąc dziewięćset siedemnastym roku. Prosimy o modlitwę, no i żona mężu. Praktycznie coś tam ktoś tu widać lekko z jakichś przyczyn wspomaga. Znicz dzisiaj żeśmy też postawili. No i, i zastanawiające. Rok tysiąc dziewięćset siedemnasty zmarł pułkownik i nikt o tym nie wiedział. W związku z tym rzeczą prostą, no jaki pułkownik? No i się okazuje, że Franciszek Michalski, pułkownik wojsk carskich. I szczerze mówiąc, ta historia bardzo dotyczy też mojej rodziny i mnie osobiście. Co się okazuje? Swego czasu w starych naszych fotografiach, dokumentach, nie było ich za wiele, gdzieś tam na strychu znalazłem jeszcze jako zupełnie młody człowiek pewne, pewne zdjęcie, tak? Zdjęcie carskiego oficera, Proszę nie ruszać, proszę się nie ruszać, bo to tak ruszamy, że nie daj Bóg, no nie? Carskiego oficera, mamy dobrze ostrość, tak? I co się okazało? Że jest to pułkownik dwunastego Wielkołódzkiego Pułku. Mamy tu bardzo dużo krzyży, odznaczeń, medali, ale szczególnie są istotne krzyże świętego Jerzego, pierwszego, drugiego, trzeciego stopnia za odwagę. I jak chłopaki, którzy się na tym znają, ustalili, było to z, wo- z wojny z frontu tak zwanego lat siedemdziesiątych dziewiętnastego wieku bułgarskiego. To zdjęcie jest, tu oczywiście jest odbitka, ono było dosyć małe, rok tysiąc dziewięćsetny, bo w dole było wytłoczone. I ono gdzieś tam leżało, tak? Prze-, przez te czasy takie powiedzmy bolszewickie, niedobre, bo, bo jeżeli się ma zdjęcie takiego oficera białogwardzisty, no to jest się tak zwanie podejrzanym. No ale jaki związek też, też pytanie, dla, dlaczego to się, e, to znajdowało się. Okazuje, tak jak powiedziałem, pułkownik dwunastego Wielkołódzkiego Pułku, e, mój stryj, to znaczy bratka, dziad, e, był Antoni Tołwiński, był podoficerem w armii, w armii carskiej. Zresztą, szczerze mówiąc, dopiero w dwudziestym drugim roku e, przybył, przybył do domu po różnych tam tych perypetiach, e, bojach. Czerwonych nie lubił. No niestety znalazł się w takim obszarze, jakim się wówczas znalazł. I z tego co wiemy, zresztą chłopisko sto osiemdziesiąt parę wzrostu i, i czterdzieści parę kilo, jak przybył, to, to ważył. No jakby nie było, po stronie białych z czerwonymi tłukł się, no nie? Także ominęła go wojna też dwudziestego roku, bo był na innym, kochani, na innym obszarze. Więc to zdjęcie swego dowódcy zostało, zostało, ja nie pokazuję to zdjęcie, zostało w materiałach. No i, no i jak gdyby stąd było i, i, i dzięki temu udało się to ustalić. Pan pułkownik zakończył służbę. To ważne, żeby ktoś jeszcze sobie dokładniej nad tym popracował, ale gdzieś koło roku na pewno tysiąc dziewięćset drugi, trzeci, czwarty, może, może po tysiąc dziewięćset piątym, może nawet po, po wojnie, po wojnie japońskiej. Tutaj bardzo ciekawe rzeczy. Był wielce szanowanym człowiekiem, między innymi taką drogę, która była już brukowana tak zwanie, czyli z Milejczyc, tutaj to dawny stary królewski trakt na Hornowo i tak dalej. On, on tego, on to robił, on tego pilnował. I teraz ja tu przejdę. Ale kochani, to nie jest tak, bo Bo historia jest troszeczkę głębsza. Dlaczego Franciszek Michalski znalazł się w armii, w armii carskiej? Cofamy się do tysiąc osiemset sześćdziesiątego trzeciego roku, do powstania. No i mam takie zeznanie e, Krestianina, czyli chłopa, tutaj e, przesłuchanie z Żurobic, tu jest z imienia, nazwiska, ale nie muszę, nie muszę tego odczytywać i tylko będzie, będzie fra-, fragment. I z, tak, zwerbowaliśmy go i pojechał z nimi w Jasionówku, w doma Wikientego Tołwińskiego, który ogościał всех obiadem. Czyli został zwerbowany, pojechał do Jasionówki, do domu Wincentego Tołwińskiego, mego powstańca pradziada, który ugościł tych, którzy werbowali powstańców obiadem. I z Jasionówki pojechali w sieło Choroszczewo. Pamiaścica Katorowa Michalska dała nam dwie pary sapog dla pre-, prekazania w szajku. Pojechali, czyli z Jasionówki do Choroszczewa, gdzie szlachcianka, dziedziczka Michalska dała dwie pary butów, które zostały przekazane do oddziału. No oczywiście, kochani, młody Franciszek naraził się w związku z tym, a szczególnie jego mama, prawdopodobnie był także, także w oddziale, jak wielu tutaj miejscowych chłopaków, i za to są tak zwane karne roty. W związku z tym, że był zamożnym szlachcicem, to za łepek i imperium carskie się zaopiekowało. Oczywiście musiał chłopak przejść no, ciężki, ciężki żywot, ale w związku z tym, że miał dobrą krew, był Polakiem, jak widzimy, niedawno już, niedaleko, w roku tysiąc osiemset siedemdziesiątym, siedemdziesiątym pierwszym, bodajże trzeci, tak, na froncie bułgarskim odznacza się już odwagą, zdobywa kolejne, kolejne. Przeważnie oni stawali się podoficerami z tego tytułu, bo byli, czy szybko łapali, byli, byli także ludźmi wykształconymi i podejrzewam, że już po tym froncie, skoro był zapewne oficerem, dalej awansował i został dowódcą dwunastego jako pułkownik Wielkołódzkiego Pułku, więc tutaj naszych chłopaków pod koniec lat dziewięćdziesiątych w dziewiętnastego wieku sporo, sporo właśnie w tym dwunastym Wielkołódzkim Pułku Służyło. No i cóż, i nie doczekał, nie doczekał niepodległości naszej osiemnastego roku, w siedemnastym roku zmarł. Jest to, jest to jakaś, widzicie, jakaś, jakieś zdarzenie, jakaś opowieść, no nie, które tylko dlatego, że kawałek tego, tego pomnika zachował jeszcze tą nazwę pułkownik. Ale tu chodzi o coś, coś istotniejszego. Raptem minęło sto lat od tych wydarzeń, tak? Wiele ludzi jeszcze, szczerze mówiąc, nawet z przekazu powinno pamiętać. Zero. Nikt nic nie wie. Nie ma w, tutaj w tej, w tej miejscowej świadomości czegoś takiego. Powstaje też pytanie, czy warto być czasami no, tym człowiekiem, Polakiem, no nie? Czy, czy warto robić coś więcej? Bo i tak wszyscy umrą, znajdą się na cmentarzu, będą mieli piękniejsze nawet pomniki. To przecież chyba nie, nie, nie o to chodzi. Natomiast, kochani, istotniejsze, żeby oddać szacunek, to nie pomnikiem, tylko tym, jacy my jesteśmy, tak? Ci ludzie z różnych przyczyn coś zrobili, do czegoś doszli, przez coś przeszli. I teraz ta kontynuacja, nasza kontynuacja. Czy my jesteśmy godni właśnie tego człowieka? Czy my zdamy egzamin dzisiaj, zdajemy ten egzamin w naszej współczesności? Zresztą patrząc na jakość państwa, tego, tego wszystkiego, co się wokół, oprócz tych neonów różnych i tak dalej, tych spraw, które się wokół nas dzieją, niesamowita powstaje, powstaje wątpliwość. I teraz nasza ta świadomość, tożsamość. Znamy jakichś tam Napoleonów, różnych Churchillów, Hitlerów i tak dalej, i tak dalej. Jakieś różne te, tego typu pozna- postacie. A te, które powinniśmy znać, zupełnie nie są w naszej świadomości. Oni są naszymi braćmi. To dotyczy każdej miejscowości. Pod Toruniem, pod Krakowem, pod Łodzią. Nie ma znaczenia, w jakim miejscu naszego państwa jesteśmy. Nasza tożsamość właśnie buduje się poprzez pryzmat, poprzez wzór tych naszych miejscowych ludzi, którzy z nas się wywodzili, którzy przeszli bardzo określoną drogę i których, które są jak gdyby tymi nie takimi pomnikami naszego życia, nie tymi fizycznymi na cmentarzu, tymi takimi kamieniami naszej osnowy, na której nasza, nasza polskość, ale nasze człowieczeństwo też, nasze to życie się osadza, żeby to nas odróżniało od stworzeń czteronożnych, no nie? Tak, żebyśmy mogli poczuć się, że jesteśmy ludźmi. Mam nadzieję, że że ta refleksja tożsamościowa też, też wskaże nam, wskaże Państwu, jak powinniśmy właśnie, w jaki sposób edukacyjnie, to historycznie i tak dalej, przecież tyle pieniędzy na różne rzeczy wyrzucamy, kształtować naszą tą tożsamość.